Lubińscy policjanci po raz kolejny ostrzegają seniorów, by nie dali się oszukać. Policjantki z Zespołu do Spraw Profilaktyki Społecznej wraz z dzielnicowymi z Komendy Powiatowej Policji w Lubinie odwiedzili miejsca, gdzie najczęściej przebywają osoby starsze. Rozdali ulotki oraz rozwiesili plakaty ostrzegające o zagrożeniu, jakie czyha na seniorów i informujące, jak postępować w przypadku próby wyłudzenia oszczędności życia. Seniorzy, z którymi udało nam się porozmawiać, są świadomi zagrożenia i wiedzą, jak się przed nim bronić. Jednak pomysłowość oszustów nie zna granic. Coraz częściej policjanci otrzymują zgłoszenia od osób starszych, które otrzymały telefon od wnuczka lub do ich domu zapukał prokurator w asyście policjantów, którzy próbują wyłudzić od nich pieniądze. Dlatego policja po raz kolejny apeluje do seniorów i ich rodzin oraz pracowników różnych instytucji, na przykład banków, o czujność. Plakaty z ostrzeżeniem można będzie zobaczyć również w lubińskich autobusach, a całą akcję objął honorowym patronatem starosta lubiński.